Cześć, tu Pani Ewelina. Dziś uczymy się o emocjach. Po angielsku emotions. Today we will learn the following words. Dziś nauczymy się następujących słówek. Happy, sad, tired, angry, he, she. We will also learn to talk about how someone feels. Nauczymy się też mówić o tym, jak ktoś się czuje. Are you ready? First, I'm going to teach you the words. Please repeat after me very carefully. Powtarzaj bardzo wyraźnie, kiedy będę Cię uczyć słówek. Happy, happy, happy. Happy, czyli szczęśliwy, zadowolony. Na przykład, my grandpa is happy. Co to znaczy my grandpa? Na ostatniej lekcji uczyliśmy się dziadek, mój dziadek, my grandpa. Mój dziadek jest szczęśliwy, jest zadowolony. My grandpa is happy. Powiedzieliście zdanie? Next. Następne słówko. Tired. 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 Tired, czyli zmęczony, zmęczona. Popatrzmy na przykładowe zdanie. My mother is tired. Hmm, kto to jest my mother? Moja matka, moja mama. My mother is tired. Moja matka jest zmęczona. Moja mama jest zmęczona. Sad. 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 Smutny. Na przykład my father is sad. Hmm. My father, czyli mój ojciec, mój tato jest smutny. Powiedzieliście zdanie? My father is sad. Angry. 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 Angry, czyli mm, rozzłoszczony. Na przykład my sister is angry. Moja siostra jest rozzłoszczona, jest zła. Powtórzcie zdanie. My sister is angry.
He, czyli on. She, czyli ona. Kto to jest on? He. Na przykład my brother, mój brat. My grandpa, mój dziadek. My father, mój tato. Możemy do tych osób użyć he, on, czyli do mężczyzn i chłopców, prawda? Na przykład mogę powiedzieć this is my brother, to jest mój brat. He is happy. On jest szczęśliwy, zadowolony. Żeby już nie powtarzać znowu my brother, nie? A w przypadku she to znaczy ona. Na przykład my sister, my mother, my grandma. To są kobiety i dziewczynka. Zatem she, ona. Możemy powiedzieć this is my sister, to jest moja siostra. She is angry. Ona jest rozzłoszczona. <laughs> Jasne? To teraz powtórz bardzo wyraźnie. He, he, czyli on. She, she, czyli ona. Mhm. Popatrzmy na więcej przykładów. My grandpa is happy, czyli mój dziadek jest zadowolony, szczęśliwy, lub he is happy. On jest szczęśliwy, zadowolony. My mother is tired. Moja mama jest zmęczona. Lub she is tired. Ona jest zmęczona. My father is sad. Mój tato, mój ojciec jest smutny. Lub he is sad. On jest smutny. My sister is angry. Moja siostra jest rozzłoszczona. Lub she is angry. Ona jest rozzłoszczona. He, on, she, ona. Jasne? To wróćmy sobie jeszcze do pierwszego przykładu i już bez tłumaczenia po prostu powtórzmy zdania raz jeszcze. Dobrze? My grandpa is happy. He is happy. Pięknie. My mother is tired. She is tired.
My father is sad. He is sad. My sister is angry. She is angry. Beautiful job. Pięknie powtarzaliście. Now it's time to play. We need to match the sentences with the pictures. Łączymy zdania z obrazkami. Przeczytajmy pierwsze zdanie. He is sad. Hmm. Who is sad? Kto jest nieszczęśliwy? Nawet jak nie wiem, który obrazek, to już wiem, że he, czyli on. No to jeden z chłopców, który jest sad. Mm, <laughs> this one, he's crying. On płacze, jest bardzo smutny. Let me match. Next, she is angry. She to ona czy on? Ona. Ona jest rozzłoszczona. Kto tam jest rozzłoszczony? Yes. Next. She is tired. Hmm, she is tired. Kto jest zmęczony? Ona jest zmęczona. He is happy. He is happy. On jest szczęśliwy, zadowolony. Sprawdźmy szybko. She is angry. She is tired. He is happy. He is sad. I think it's okay. Ja myślę, że jest w porządku. Good job. Dobra robota. A ty? Udało ci się odpowiedzieć poprawnie? <laughs> Now it's time to complete the worksheet. You can find it on my website. Teraz czas na uzupełnienie strony z zeszytu ćwiczeń. Zeszyt ćwiczeń do ściągnięcia na stronie paniewelina kropka p l. You're going to need a pencil and an eraser. Emotions, emocje. Look at the pictures and complete the sentences using the words from the box. Popatrz na obrazki i dokończ zdania, wpisując słowa z ramki. W ramce mamy następujące słowa: happy, tired, angry, sad. Sentence number one, pierwsze zdanie. My grandma is... Look at the picture. Popatrz na obrazek. Jak czuje się babcia? Is she happy? No. My grandma is sad. Moja babcia jest smutna. Ona płacze na obrazku. Co się stało?
Przepisz ładnie tak samo słowo jak w ramce. Jeśli nie potrafisz jeszcze pisać, to nie szkodzi. Spróbuj skopiować podobnie. Sad. Następnie skreślmy słowo sad, bo zostało już zużyte. Następne zdanie. My brother is... Hmm. Mój brat jest... Jaki on jest? Jak on się czuje? Jest rozzłoszczony, prawda? Angry. Let's write the word angry. Zwróć uwagę na linię. Piszemy na niebieskiej linii. Angry. Można po literce, spokojnie, powoli, pięknie pisz, staraj się. Angry. My brother is angry. No i skreślamy słówko angry, żeby nam się potem nie pomyliło. Sad i angry już zużyliśmy. Następne zdanie. My mom is... Mom to inne słówko na mother. Mieliśmy już mother w tym filmiku i mówiła Wam pani Ewelina, że to w zasadzie znaczy matka. Mom to znaczy mama. Moja mama jest, jaka ona jest? Mm, zmęczona. Is she happy or tired? Tired. You're right. Znów piszemy bardzo ostrożnie, po literce. Pięknie, powoli, spokojnie. Tired. I skreślamy. My sister is. Moja siostra. My sister is happy. I tak nam zostało tylko jedno słówko, prawda? Ale zgadza się, bo siostra jest szczęśliwa, jest zadowolona, cieszy się. Happy. Happy. Po literce, spokojnie. Słówko happy ma dwie literki P. Happy. I skreślamy. Now let's check our answers. My grandma is sad. Yes. My brother is angry. Yes. My mom is tired. Yes. My sister is happy. Yes.
Grandma is sad. How can you help? Draw your idea. Mm, babcia jest smutna. No tak, jest smutna, prawda? Co możesz zrobić? Narysuj. Co można zrobić dla babci, żeby nie czuła się smutna? Narysuj tutaj w obrazku swój własny pomysł. Pani Ewelina ma taki pomysł, żeby może przytulić babcię albo dać babci coś, na przykład ładny rysunek. Sami wymyślcie, co można zrobić dla babci, żeby nie czuła się smutna i narysujcie w obrazku. A tutaj co musimy narysować? What helps you calm down when you're angry? Draw your idea. Mm. Co pomaga się uspokoić, kiedy czujesz złość? Narysuj. Jak czujesz złość, to co ci pomaga, żeby się opanować, żeby się uspokoić? Wybierz swój własny pomysł i narysuj. Pani Ewelina ma taki pomysł, żeby na przykład policzyć do pięciu albo do dziesięciu, albo znaleźć maskotkę, którą się lubi i mocno ją przytulić. A ty masz jakiś swój pomysł, co robić, żeby się uspokoić? Narysuj tutaj. To wszystko na dziś. Bardzo dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. That's all for today. Thank you so much for watching and see you in the next video. Bye!